Na życiu trzeba się znać.
Szczepan! Szczepan, czy coś widzisz? Szczepan! Szczepan! Czy coś przeczuwasz? Szczepan! Szczepan! Czy chcesz coś powiedzieć?
Tylko słuchaj, ja się tak nie będę bawił. No weź mnie w końcu rozwiąż.
Ej, Szczepan, każdą zabawę potrafisz zepsuć, no.
Kurczę, a co to za zabawa wywoływanie duchów? Jakieś seanse spirytystyczne, jakieś...
Oj, Szczepan, no ja jeszcze duchów nie umiem wywoływać, więc ciebie chciałam wywołać do odpowiedzi, żebyś powiedział wszystko, jak się ciebie zapytam. A poza tym ty nie żartuj z przeznaczeniem i pamiętasz, jak cię kiedyś przestrzegałam, zresztą cię zawsze przestrzegam, a zresztą za każdym razem wiem, co się stanie, bo ja mam, Szczepan, ty tego nie zauważasz, ja mam zdolności mediamiczne, wiesz?
No ale kurczę, ja też mam. No też mam.
Nie, Szczepan, mnie nie rozśmieszaj, wiesz co? Ja ci powiem, te twoje zdolności mediamiczne ograniczają się tylko do tego, że robisz w mediach, wiesz? O.
No każdy robi w mediach. No chyba, że jest na wycieczce w lesie, czy gdzieś w jakimś rezerwacie, czy...
Jedz, Szczepan, wiesz co, takie żarty sobie, wiesz, stroisz typowo męskie, wiesz, a ja jako kobieta muszę wiedzieć, co się stanie i dlatego muszę ducha wywołać. Wiesz, że ty tyle hałasu robisz, że nawet jaki jakby duch przyszedł, to by, kurczę, żeby byśmy w ogóle nie słyszeli po prostu, czy ktoś idzie.
Czekaj, czekaj. Słyszysz? Słyszysz, jak rzuca talerzami?
O kurczę! Cicho, cicho, Szczepan. Jaki? Szczepan, taki straszny trzask, a nasz talerz patrzy.
Czekaj.
W miejscu stoi. Jezu, duchy przyszli chyba.
Słuchaj, to chyba u Marciniaków.
Ty, Szczepan, a oni też wywołują duchy?
Wiesz, ja nie sądzę. Marciniakowa wywołała wilka z lasu, pytając Marciniaka, gdzie podział wypłatę.
Szczepan!
Gdzie?
Jezu, Szczepan! Ona chyba go pozbawiła życia. Patrz, jaka cisza.
Szkoda kobiety, taka młoda już wdowa, no zobacz.
Szczepan, wiesz co? Ja mam pomysł, żeby pomóc tej biednej kobiecie i zapytać odeszłego ducha Marciniaka, gdzie są pieniądze? No bo Marciniakowa bez środków zostanie.
Słyszysz pukanie do drzwi?
Aż zadrzałam na całym ciele, no.
Czekaj, czekaj, ja pójdę otworzę duchowi.
Kurczę, ty Irenka.
<gasps> Szczepan!
Co?
I co duch chciał?
No, żebym mu pożyczył stówę. No, mówił, że odda zaraz po wypłacie.
Cześć, Szczepan, a na co mu te pieniądze?
No powiedział, że na spirytus.
Mowens?
Nie, na rektyfikowany.